Jesteśmy teraz w nowennie do Matki Bożej, Wspomożycielki Wiernych. Ta Jasna Góra stała się jakimś centrum naszej czci i naszego nabożeństwa do Matki Bożej. Idą na tę Jasną Górę miliony pielgrzymów. Ilu tych pielgrzymów było? Tyle było właśnie tych jasnogórskich spotkań maryjnych. Każda jakaś, każdy, każde jakieś było i jest tym przeżywaniem jasnogórskich spotkań z Matką Bożą. No oczywiście powstało wtedy już takie hasło jasnogórskiej Matki Bożej: jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Codziennie odbywa się jasnogórski apel o godzinie dwudziestej pierwszej. Ta, to, to przypomnienie jest na, z Jasnej Góry transmitowane przez telewizję Trwam i no, nabiera cały szereg jakichś takich no, odważnych, gorących jakichś spotkań z Matką Bożą. Ta Matka Boża jest jakoś przypomnieniem, że jesteśmy z nią razem, że pamiętamy, że trwamy. To jest właśnie to, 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 ten apel jasnogórski. Jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Naturalnie o czym mamy pamiętać? No to naturalnie przede wszystkim trzeba pamiętać o tym, że jest, ja, jak powiedział poeta polski, że jest ta mała krzewina, nie potrzeba ci dębów tysięcy. Jest Bóg i czegoś ci więcej.